Cześć lawendy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale i witam Was oficjalnie w pierwszej serii z The Sims 2 na tym kanale. Tak, nie wierzę, że to mówię. <laughs> Ja się bardzo z tego powodu cieszę i mam nadzieję, że Wy również. Jestem troszeczkę zestresowana, nie ukrywam, że nie. Bardzo bym na samym początku prosiła, żebyście troszeczkę przymknęli oko na to, jak ja będę sobie tutaj pogrywać. W sensie oczywiście jak najbardziej będę przyjmować wszelkie porady, nawet będę ich pewnie potrzebować, ponieważ na pewno będę lamić, także ostrzegam, ostrzegam. <laughs> Musicie być cierpliwi. No ale ja nie jestem jakąś specjalistką w The Sims 2, pomimo że The Sims 2 jest moją ulubioną grą, jest dla mnie bardzo nostalgiczną grą. Grałam w nią w dzieciństwie bardzo dużo, tylko tyle, że ja miałam samą podstawkę oraz zwierzaki i to nawet w sumie nie były moje płyty. <laughs> No, także wiecie, no jak byłam mała, to też nie zwracałam uwagi na te różne szczegóły, na lore, na wszystko. Po prostu grałam sobie, nie wiedziałam do końca, co robię, no ale grałam i dobrze się przy tym bawiłam. <laughs> Będziemy sobie grać w Miłowie, będzie to rozgrywka turowa. Nie będę się za bardzo zagłębiać w to, jak ja sobie gram w turową rozgrywkę, ponieważ mam na ten temat film. Zachęcam bardzo serdecznie, żeby go obejrzeć. No a tutaj, no wiadomo, gdzieś tam w trakcie na pewno będę o tym wspominać, ale mimo wszystko zapraszam do tego filmu. Obejrzyjcie sobie, zobaczcie, może się również zainspirujecie. Ja również się inspirowałam innymi osobami, także to nie jest tak, że ja wszystko sama sobie wymyśliłam. Jedyne, co się zmieniło tak naprawdę, to to, że będę grała również rodzinami ze skrzyni. Tutaj w Miłowie, jeśli się nie mylę, mamy dwie rodziny. One również będą tutaj w tej serii. Ale mój plan na ten pierwszy odcinek jest taki, że przejdziemy sobie te wszystkie specjalne wydarzenia, czyli tych simów ze skrzyni dzisiaj nie zobaczymy. <laughs> Oni pojawią się w następnym odcinku. Nie do końca wiem, jak to rozegrać, także możecie dać mi znać, ponieważ tutaj ja też do końca nie pamiętam, ile te specjalne wydarzenia trwają, ale wydaje mi się, że to jest dosłownie chwila. Także żeby to wszystko było jakieś mniej więcej równe, to no w sumie nie do końca wiem, jak to rozwiązać, także możecie mi poradzić, specjaliści od The Sims 2, możecie mi napisać, jak to rozwiązać, jak wy to zrobiliście, jeśli gracie w Miłowie, graliście, ale na pewno graliście, bo to jest no, najpopularniejsze miasto w The Sims 2, więc myślę, że każdy z Was <laughs> grał w nie chociaż raz. Nie będę się również zagłębiać, jakie mam tutaj mody, jakie mam podmianki, no bo jak widzicie, nasz Don Lothario wygląda zupełnie inaczej niż w oryginale.
Może na ten temat kiedyś nagram jakiś filmik, ale na razie po prostu będziemy sobie grać i nie będziemy się skupiać na jakichś tam różnych modach. Ja na następny odcinek jeszcze przygotuję te wszystkie rzeczy, do których zawsze się przygotowuję w rozgrywkach, no to już w tym moim filmie właśnie o tym, jak to robię, no to możecie sobie to wszystko tam zobaczyć, ale to już będzie na następny odcinek. Dzisiaj wszystko będzie w sumie takie naprawdę <laughs> bardzo, bardzo spontaniczne. Myślę, że ten odcinek będzie krótki, nie będzie jakiś bardzo długi. Ja zobaczę, czy w ogóle będziecie chcieli to <laughs> oglądać. Także musicie mi dać koniecznie znać. Możecie zostawić subskrypcję, jeśli tego nie robicie, jeśli chcecie więcej The Sims 2. Zostawcie również łapeczkę w górę dla motywacji dla mnie, no i również, żebym wiedziała, że chcecie. No i oczywiście komentarze również możecie pisać. Zapraszam na moje wszystkie sociale, na Discorda, tak. Zachęcam bardzo serdecznie wpaść na Discorda. No a ja już nie będę przeciągać. Mimo wszystko, że się trochę stresuję, no to wypadałoby wreszcie rozpocząć i zobaczyć, co się tutaj wydarzy. Ja też tak do końca nie pamiętam, jak to tutaj jest dokładnie, mniej więcej tylko coś tam mi w głowie świta. Także też myślę, że będę miała troszeczkę niespodziankę. No dobra, no to co, kochani? Jedziemy z tym. Jeszcze tylko tak powiem na szybko, że bardzo możliwe, że te domki się zmienią na następny odcinek, ponieważ znalazłam taką fajną stronę, gdzie są wszystkie domy przerobione. No, nie mam pojęcia, na ile to jest w sumie bezpieczne, więc jeśli ktoś się orientuje, no to również może dać mi znać. Wiem, jak to robić, ale nie do końca wiem, czy to jest bezpieczne. Także to już powiedziałam wszystko na szybko, <laughs> tak mi się wydaje, pewnie o czymś zapomniałam, ale to nic. Dobra, Don już oczywiście włączył na samym początku muzykę i teraz wydaje mi się, że nie pojawi się okienko, które się pojawiło, ponieważ ja już wchodziłam do tej gry wcześniej, <laughs> żeby sprawdzić, czy wszystko mi tutaj będzie dobrze chodzić. I wydaje mi się, że po prostu chyba musimy zadzwonić do Niny, tak mi się wydaje, zresztą tutaj właśnie mamy w pragnieniach i tam chyba właśnie też to było, że musimy to zrobić. Także zróbmy to i zobaczymy, czy rzeczywiście tak miało być, bo już szczerze to nie pamiętam. O matko, Don, uważaj. Zadzwoń do tej swojej Niny. Czy mogę przyjść z zaprzyjaźnioną osobą? No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo zakładam, że przyjdzie z Diną. Także dam nie? Czy dać tak? O kurczę, nie mam pojęcia. <laughs> Tak szczerze to nie mam pojęcia, <laughs> ale chyba dam nie. I on by teraz chciał flirtować z Kassandrą, no nieźle, no nieźle.
O, jeszcze zaczyna pisać z jakąś... Aha, z Danielem zaczyna pisać jakimś, to dobra, w sensie z jakimś, pewnie zakładam, że to jest Daniel Przyjemniaczek. O, jest nasza Nina. Tak, w ogóle ogólnie tak, ci Simowie mogą wyglądać troszeczkę dziwnie, ponieważ no ja mam te podmianki i tak dalej, ja ich nie przebierałam. Także postaram się również ogarnąć to na następny odcinek, jeśli oni będą wyglądać jakoś dziwnie. No ale z tego co widzę, pokaż się, pokaż się Dina, czy Nina. Ojejku, <laughs> jakie zbliżenie. Nina wygląda całkiem dobrze, tak mi się wydaje. Myślę, że taki styl do niej jak najbardziej pasuje, więc oczywiście ją powitamy teraz. No oczywiście, że tak, oczywiście musi być całowanie, no bo jakby inaczej. No i dobra, no i co? No i chyba teraz wypadałoby zrobić sobie jakieś barabara. No to ja myślę, że wejdziemy sobie do jacuzzi. To jest też, wydaje mi się, że dosyć takie ikoniczne i chyba wszyscy tak robią. <laughs> Więc wejdziemy sobie najpierw my, a później zaprosimy Ninę. Przyłącz się do Dina. Nie, ja bym chciała, żeby ona przyszła właśnie do nas. Teraz, gdzie ja mam ją zaprosić? Czy muszę jeszcze... Czekajcie, może niech... O, poczekamy chwilę i teraz spróbujemy. O, dobra. Zaproś. Okej, znalazłam, moi drodzy. Znalazłam, moi drodzy, no to czekamy na nią, aż ona tutaj do nas przyjdzie. No i dobra, i jest Dina, jest Nina, Boże, przepraszam, ja <laughs> pewnie będę tutaj je mylić, w sensie imionami. Będą mi się mylić imiona, także zignorujcie to po prostu. No dobra, obejmijmy się najpierw, obejmijmy się, no i co? No i barabara robimy. Od razu, z grubej rury, a co? <laughs> Te cutscenki, moi drodzy, Boże, uwielbiam te cutscenki z The Sims 2. Myślę, że każdy z nas, kto grał w The Sims 2 w dzieciństwie, stresował się, że rodzice wejdą nam do pokoju podczas tych cutscenek z Barabara, bo one są naprawdę bardzo, bardzo szalone. Dobra, moi drodzy, musiałam sobie wejść na YouTube'a, żeby się upewnić, że wszystko dobrze robię. No i teraz okazało się, że Don musiał podnieść śmieci, w sensie on chyba to powinien zrobić, zanim przyszła Nina, ale nieważne, zadziałało i pojawił nam się komunikat, ale tu bałagan, wezwij przez telefon pokojówkę. No i oczywiście to zrobimy. No i oczywiście tą pokojówką będzie nasza kochanka, <laughs> także myślę, że będzie drama, będzie drama. Ja poczekam, zobaczę, co się teraz wydarzy, czy wyskoczy nam coś jeszcze, jak ona przyjdzie.
No i przyjechała Kasia, nasza kochanka, która też, no oczywiście wygląda inaczej, tak, wygląda zupełnie inaczej, ponieważ mam podmianki. Ona teraz zacznie sprzątać, no i w sumie ja nie wiem, czy ja teraz mam po prostu zadzwonić po Dinę, czy nie. Poczekamy, poczekamy, poczekamy. Okej, co ty robisz, Kasia? Aha, bierzesz śmieci i będziesz je wyrzucać tutaj. No dobra, no to w sumie ma sens, to w sumie ma sens. O, jak uwielbiam, jak oni to robią. To jest po prostu moja ulubiona czynność. Dobra, czyli słuchajcie, teraz wyskoczył nam taki komunikat. Teraz, gdy nie mam już więcej roboty, może byśmy spędzili trochę czasu ze sobą. I tutaj z tego co wiem, to tak naprawdę możemy wybrać sobie co chcemy, więc to w sumie zależy ode mnie, czy chcę dramę, bo będziemy musieli pewnie zaraz zadzwonić po Dinę, czy jednak nie. Wiecie co? Ja jestem Messi, więc dam tak, oczywiście. Nina już sobie idzie. No dobra, czyli to mamy jakby z głowy. Matko, jak ty na nią gwizdasz. <laughs> Mam nadzieję, że dźwięki w ogóle gry będą ok, chociaż wydaje mi się, że będziecie mieć troszeczkę cicho. Także no dobra, zobaczymy. Mówię, to wszystko, ten odcinek to jest jeden wielki spontan, jeden wielki test w sumie tego, żeby zobaczyć, jak to wszystko tutaj będzie nam działać. <laughs> No i teraz co? Ja myślę, że powinniśmy zadzwonić po Dinę. Ja myślę, że powinniśmy zadzwonić po Dinę. Także robimy to. Ojejku, Dina, jak ty wyglądasz? Będę musiała cię przebrać. To ubranie zdecydowanie do ciebie nie pasuje. No ale dzisiaj jeszcze musisz w nim być, kochana. <laughs> Musisz w nim jeszcze dzisiaj być, słuchaj. No i oczywiście witamy się z nią. Jestem ciekawa, czy Kasia nas przyłapie, bo będziemy tam pewnie jeszcze coś sobie robić. Tak, będziemy coś jeszcze robić. Także słuchajcie, z racji tego, że ja w ogóle mam ACR, jakkolwiek chcecie to nazywać, no to wiecie, po prostu od razu dałam im, żeby poszli zrobić barabara w łóżku. <laughs> Także niech idą to. Jakie ty masz gacie? <laughs> Jakie ty masz gacie, to nie wytrzymam. Zobaczcie, jakie on ma gacie. No nie mogę przecież. Dina pewnie będzie jakoś ładnie, no zobaczcie, jaką ma piękną bieliznę. A ten kurde w takich bakłażanach. No przecież nie wytrzymam. Kasia niczego nieświadoma. Siedzi w jacuzzi. No okej. Jestem ciekawa, czy coś usłyszy. Lepiej bądźcie cicho, jeśli nie chcecie, żeby was przyłapała. <laughs> Kolejna cutscenka. Ja nie mogę z tych gaci. O nie.
Yeah. <laughs>
<gasps> O nie! Przyłapała nas! <gasps> O nie! No i co, ty jesteś na nią zły? Ty jesteś na nią zły, Don? To ona powinna być zła na ciebie, no i pewnie w sumie jest, no właśnie. Już za tobą nie przepada. <laughs> A zobaczcie, jakie cudowne ujęcie. Chwila przed tragedią. Albo i nie. Zobaczymy, co się wydarzy, bo tutaj będziemy mieć ślub Kasandry i Dona. Tak, ponieważ Kasandra i Don są zaręczeni. No i jak widzicie, mamy tutaj powiadomienie o treści: Kasandra zakochała się w Donie i chce wyjść za niego za mąż. Może czuły gest mógłby pomóc stworzyć solidne podstawy tego związku. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj się wydarzy. W sumie nie mam jakiegoś szczególnego planu. Jak widzicie, Kasandra jest w ogóle rodzinnym simem, tak, ponieważ ja tam w sumie nie wspomniałam o aspiracjach tamtych rodzin, ale myślę, że jeśli gracie w Simsy 2, no, to na pewno znacie te aspiracje już na pamięć, nie muszę wam mówić. No ale Kasandra jest simem rodzinnym, no i ona chciałaby tutaj pocałować Dona, wziąć z nim ślub, no i mieć dziecko. Ja na razie zaznaczę jej, żeby wzięli ze sobą ślub, także ja myślę, że po prostu zrobimy to od razu. Jestem ciekawa, czy Don się zgodzi, czy jednak się nie zgodzi. To może być ciekawe. O, jak ty pięknie wyglądasz. Ty, Kasandra, zresztą też. O, Kasandra jest taka śliczna.
Uvatawala. Mm.
No dobra, czyli w sumie teraz tak naprawdę <laughs> mamy mniej rodzin do przegrania. <laughs> Okej, tak jak powiedziałam, ja czekałam na to, co się akurat wydarzy. Powiem, że tutaj Don może się również nie zgodzić, tak, może się również nie zgodzić, żeby wyjść za Kasandrę. No w tej sytuacji się zgodził, ale ja myślę, że to i tak nie będzie szczęśliwe małżeństwo i tutaj będą się działy różne dramy. No ale przynajmniej przyniósł nam bardzo dużo pieniędzy, zobaczcie, <laughs> 54 tysiące, to jest bardzo duża suma, nie mam pojęcia skąd ty to, Don, wziąłeś, ale dobra. <laughs> No i moi drodzy, tak naprawdę to wszystko, co mieliśmy zrobić w tej rodzinie. No to teraz lecimy do rodziny Caliente. No i jesteśmy z naszymi cudownymi, pięknymi siostrami, które już widzieliśmy wcześniej. No i co my tutaj z nimi mamy zrobić? Dina Caliente nie zadowoli się byle czym. Chce zdobyć serce Mortimera. Nie czekaj, żeby on wykonał pierwszy ruch. Postaw wszystko na jedną kartę. Dina ma aspirację pogoń za bogactwem, no to wiadomo, że będzie za tym bogactwem gonić, no i chciałaby wyjść za bogatego sima. Nie ma konkretnie zaznaczone jakiego, no ale najbogatszy sim w tym mieście to jest Mortimer. A zobaczcie, nawet nie musimy dzwonić, ponieważ on tutaj jest, <laughs> więc przywitamy się z nim po prostu. Kochana, zostaw ten telefon jednak, nie musisz dzwonić, ponieważ on tutaj jest. Tak, oświadczysz się mu w stroju kąpielowym, no bo w sumie raczej cię to nie obchodzi, co i jak, po prostu chcesz wyjść za bogatego sima. No i zaproponuj oświadczyny od razu. O matko, co to było?
Kin.
O nie.
Bloody.
Oh, my God. <laughs> Oh, Malita. Oh, Solaya. Oh, Malanasi.
Oh, Fromala.
No i dobra, jesteśmy zaręczeni, no i teraz trzeba wziąć ślub. Jak najszybciej. Więc oczywiście nie będziemy się bawić w żadne wesela, moi drodzy, tylko od razu bierzemy ślub. Będę musiała Donowi zmienić nazwisko, ponieważ wątpię, że on by chciał mieć nazwisko Ćwirów. Raczej wolałby mieć swoje i myślę, że Cassandra też będzie Lotarią, ale dobra, na razie niech to będzie tak, jak jest. Nikt nie będzie się przeprowadzał, nikogo nie będziemy przeprowadzać. Z tych simów tutaj przynajmniej oni sobie tam zostaną w trójkę. Także chodźcie, chodźcie szybko, chodźcie szybko. Widzę, że ci się bardzo Dina śpieszy. Nie wiem w ogóle, jaką ty masz sukienkę. O, okej, nawet pasujecie kolorystycznie z tymi ubraniami. Czy ty się, kochana, przyłączysz? Mogłabyś się przyłączyć do ślubu swojej siostry. Także chodź. <laughs>
Telo.
Oji.
Kamola Nesina Molai.
Uvatabala. Mm. Mm-hmm.
Hmm. Oh.
Nie spełniło jej się to pragnienie, nie do końca wiem dlaczego. Czy Mortimer nie jest uznawany jako bogaty sim? Nie mam pojęcia, ale ja to na razie po prostu tutaj zostawię, poczekam na to, co mi powiecie. No ale w każdym razie zadziałało i następnie nam się pokazało, że w dwoje raźniej, ale troje to już tłok. Nadszedł czas, żeby Nina się wyprowadziła. Użyj gazety, by wyprowadzić Sima. No i wiecie co, kochani, ponieważ ja się nie za bardzo przygotowałam, bo ja bym chciała, żeby Nina mieszkała w mieszkaniu, tak, i nie przygotowałam się, nie pobrałam sobie nic, co by nam tutaj pasowało do Pleasant View, a wiem, że są mieszkania specjalnie stworzone właśnie dla tego miasta. Także myślę, że sobie skończymy ten odcinek w tym momencie. Był on pewnie bardzo chaotyczny, no i niewiele się tutaj wydarzyło, ale słuchajcie, jeszcze wiele przed nami. To był odcinek przygotowawczy, powiedzmy w ten sposób, tak. <laughs> No i taki też myślę, że można powiedzieć testowy. Tak, dokładnie tak. Więc w odcinku drugim Nina się wyprowadzi, więc wrócimy sobie tutaj i Nina już będzie mieszkała na swoim. Chociaż wiecie co, ja też do końca nie wiem, czy to nie jest po prostu w dwójce tak, że możemy ją dać do skrzyni rodzin na razie, ale ja nie chcę nic kombinować, poczekam również na to, co wy mi napiszecie, bo ja tak szczerze nie pamiętam, jak to wygląda, jak wygląda przeprowadzka w The Sims 2. Także moi drodzy, ja się z wami tutaj żegnam już. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, że nie był zbyt taki jakiś chaotyczny i w ogóle dziwny. Szczerze na to liczę. Tak jak mówię, słuchajcie, dajcie mi szansę, ja się jeszcze rozkręcę, ja tutaj jeszcze wszystko ogarnę, ja się dopiero uczę. Można w sumie to uczę się, przypominam wszystko naraz, <laughs> okej? Okej, dobra. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli odcinek Wam się podobał, no i oczywiście również dla motywacji, zostawcie subskrypcję również dla motywacji i jeśli chcecie więcej, no i zachęcam również sprawdzić inne moje filmy, chociaż raczej więcej mam filmów z The Sims 4, no ale kto wie, może to w przyszłości się zmieni. Piszcie swoje porady, piszcie, co Wam się nie podobało, wszystko piszcie, ważne, żebyście byli przy tym kulturalni, tak, bo kultura przy wyrażaniu swojej opinii to jest podstawa, moi drodzy. Tak. <laughs> Przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii, no i widzimy się już za tydzień razem z tą serią. Także pa pa!